Słuchajcie, jak dotąd oglądaliście u mnie tylko długie rewizje, takie, w których oprócz wyrażenia swojego zdania po jakimś czasie musiałem też pokazać, jak się gra w grę. Dziś pora na pierwszą krótką rewizję, czyli rewiduję grę, którą recenzowałem już na tym kanale. Lecimy.
Everyone can relax. Gambit has returned.
Czołem moi drodzy, Tomek Dobosz, GambitTV z tej strony. Witam Was w kolejnej recenzji, w kolejnej wideorecenzji, chociaż dziś kolejna rewizja. I to rewizja krótka, bo nie będę Wam w tym materiale pokazywał, jak gra się w grę, którą rewiduję, ponieważ już ją recenzowałem na tym kanale, bo jest to Mini Cywilizacja Łukasza Woźniaka, czyli Wookiego. Jeżeli chcecie zobaczyć, co sądziłem o tej grze jakiś czas temu, kiedy po raz pierwszy dostałem ją do recenzji i chcecie zobaczyć, jak się gra, kliknijcie w i, które jest chyba tu, chyba po tej stronie, jak nie to po tej, u góry. I tam znajdziecie link, który przeniesie Was do oryginalnej, do pierwszej recenzji tej gry na tym kanale. A dlaczego wracam w ogóle do Mini Cywilizacji? Znaczy, wracam dlatego, że Łukasz zapytał, czy chciałbym zrecenzować w cudzysłowie drugą erę, czy też drugą wersję. I zgodziłem się. Bo dlaczego by nie? <laughs> O co w ogóle chodzi? O co w ogóle chodzi z tą drugą erą, drugą wersją? Jeżeli pamiętacie, albo przed chwilą się przekonaliście oglądając pierwszą recenzję, Mini Cywilizacja Łukasza była dystrybuowana w dość ciekawy sposób. To były pakiety po 10 kart, które były w losowy sposób przydzielane do zamówień u niego w sklepie. I w ten sposób można było zebrać całą grę, chociaż tak naprawdę już jeden 10-kartowy pakiet startowy wystarczał do tego, aby we dwie osoby zagrać. No ale to trwało przez jakiś czas. No i w końcu Mini Cywilizacja Era Pierwsza doczekała się wydania pudełkowego. Takie ładne pudełkowe wydanie, które normalnie można sobie kupić i tu jest 50 kart pierwszej ery. Ale równocześnie pojawiła się era druga. Nowe karty, sztuk 40, podzielone na kilka zestawów, które również są dystrybuowane teraz tak, jak kiedyś była dystrybuowana ta pierwsza część, czyli dodawane są do zamówień w sklepie Łukasza. No i teraz O pierwszej erze, bo miałem dostęp do całości, już się wypowiedziałem. Teraz jakby cofnijmy się troszkę, albo też pójdźmy do przodu i zobaczę, powiem wam, czy pierwsza era przez ten cały czas obroniła się u mnie na stole i czy dodanie do niej drugich kart z drugiej ery, które dostałem w tym pakiecie, również wszystkie, jakoś zmieniło moje spojrzenie na całą tę grę. Słuchajcie, Mini Cywilizacja to pierwsza era to nadal bardzo fajna gra. Nie działała już u mnie, znaczy nie wchodziła u mnie na stół tak często jak na początku. Troszeczkę to u mnie, że tak się wyrażę, opadło. I nadal było fajnie pograć, nadal było fajnie zobaczyć, czy uda się tym razem skręcić jakiś bardzo fajny silniczek, czy uda się na czymś innym punkty ugrać. Co jakiś czas to wchodziło na stół, ale to już nie było, no to już nie było to samo, tak? Znaczy troszeczkę zapał mi opadł. No, pojawiły się też inne gry, które jakby wypełniły nieco tę niszę. Ale kiedy dostałem tę wersję i dorzuciłem do tego karty drugiej ery, no muszę powiedzieć, że całość nieco odżyła. A co w ogóle w tej drugiej erze się znajduje? Tak jak już powiedziałem, jest tam 40 nowych kart. 15 kart to karty pierwszej ery, które zostały nieco zmienione. W drugiej erze dodano pewne zasoby, nowe rzeczy punktują i na tych 15 kartach pierwszej ery zamieniono niektóre rzeczy, tak? Pojawiły się właśnie nowe zasoby z drugiej ery. Tak więc, jeżeli ktoś trafi te karty, może sobie podmienić pierwsze karty w pierwszej erze. No i ma troszeczkę inną grę, już jest trochę świeższa, już nie jest taka jakby na pamięć. Fajnie to działa. Kolejne 15 kart to są zupełnie nowe karty ery numer 2. I one są, tak jak pierwsza era to jest karty od 1 do 50, karta ery numer 2 to są od 51 do 65. No i to jest zupełnie nowych 15 kart, które można sobie spokojnie dorzucić do pierwszej ery, no i grać większą talią. Ale w drugiej erze pojawia się również bardzo, bardzo ciekawy nowy mechanizm, którym są karty natychmiastowe. Takich kart jest 10 i o ile dobrze pamiętam, tych 10 kart to jest tak naprawdę 5 rodzajów kart akcji. Tak? Jak działają karty natychmiastowe? Niektóre budynki dają nam możliwość pobrania karty natychmiastowej, które leżą sobie gdzieś tam obok w puli.
I kiedy mamy taką kartę natychmiastową, możemy ją zagrać, no i ona coś robi, tak? Jest to jednorazowe jakieś działanie, albo znaczy jednorazowo zagrywana karta z jakimś działaniem. Tak jak mówię, w sumie w całym pakiecie drugiej ery tych kart jest 10, ale mają 5 działań. Zaraz zobaczymy, czy dobrze pamiętam. I są to takie karty jak zniżka, to jest pierwsza karta, która kiedy kupujemy budynek, możemy zagrać tę kartę i ona daje nam zniżkę albo minus 2 drewna, albo minus 2 kamienia do zakupu tego budynku. Bardzo fajne. Druga karta to rezerwacja, która pozwala nam zarezerwować sobie kartę z puli i możemy ją trzymać tak, tylko my ją będziemy mogli kupić. Bardzo sympatyczne. To była druga karta. Karta numer 3 to dwie akcje, czy dwie tury. Daję po prostu graczowi dodatkowe dwie tury, tak? Zagrywam kartę, wykonuję swoją turę i potem mam jeszcze dwie. Dobrze użyta, jest naprawdę, naprawdę mocna. To były trzy, tak? Czwartą kartą jest kopia karty. Pozwala ona skopiować kartę u przeciwnika na potrzeby końcowego punktowania, więc też jakby jeżeli ktoś nam coś zabierze, a my mamy kopię, zawsze możemy użyć tego samego budynku na koniec. No i karta numer 5 to jest karta, która wprowadza taką w sumie bezpośrednią negatywną interakcję, bo do tej pory to było tak, że no podbieraliśmy komuś karty i w sumie tyle. Natomiast piątą kartą jest zniszczenie, które podkładamy komuś pod budynek i ten budynek nie produkuje jakiegoś zasobu. Takie po prostu w zęby. I muszę wam powiedzieć, że te karty jeszcze bardziej odświeżają całą ideę mini cywilizacji, zmieniają jakby sposób myślenia podczas rozgrywki i naprawdę, naprawdę wprowadzają mnóstwo, mnóstwo świeżości. Jeżeli dużo się grało w mini cywilizację, ona jest taka zastała. Te karty, nowe karty zwykłe jakby, no to już jest coś naprawdę fajnego, tak? Bo to odświeża nam, mamy inne drogi, czasami widzimy coś nowego, ale karty natychmiastowe, wow, bardzo fajny pomysł. Pytanie, jak ludzie zniosą taką tą bezpośrednią negatywną interakcję. Nie jest jej dużo, bo tych kart nie ma dużo. Nie wiem, 3 czy 4 są te zniszczenia, nie pamiętam teraz dokładnie. No, ale są, tak? Czy 2 nawet są chyba, ale są, tak? 2 strzały w twarz ktoś dostanie. Dwie osoby na przykład. <laughs> Więc to już jest takie bardzo, bardzo sprytne. No i tak jak mówię, pojawiły się nowe metody punktacji, niektóre rzeczy punktują inaczej, pojawiły się drogi, które też za które dostajemy punkty, karty natychmiastowe też w pewien fajny sposób punktują.
Zmieniło się troszkę podejście jakby do gry, tak? Troszeczkę musimy czasami przedefiniować to, jak byliśmy nauczeni grać w mini cywilizacji. To jest bardzo fajne. Nie zmienia za dużo, ale daje coś świeżego. No dobra, tyle mojego gadania. Czas podsumować to trzema pytaniami, trzema odpowiedziami. Po pierwsze, moja BGG-owa ocena dla mini cywilizacji po tym całym czasie z uwzględnieniem drugiej ery, tak? Uwzględniam już drugą erę. Poprzednio było ile było. <laughs> Natomiast biorąc pod uwagę wszystkie za i przeciw, to teraz mini cywilizacja dla mnie to jest takie, no, 7. Tak? Fajne 7. A mówię, tak jak mówię, pojawiło się już sporo gier, które jakby tę niszę troszeczkę wypełniają, ale z drugą erą, z tymi nowymi kartami, z nowymi możliwościami, to fajnie się odświeżyło i troszeczkę zyskało, bo tak jak mówię, trochę spadło niżej niż 7, sporo niżej niż 7 mini cywilizacja mi spadła, no ale druga era ją ratuje. Drugie pytanie, czy kupiłbym tę grę, gdybym nie dostał jej do recenzji? I tutaj odpowiedź będzie w dwóch rzeczach, znaczy w dwóch odsłonach. Po pierwsze, czy kupiłbym pierwszą erę, bo ona teraz jest, tak jak mówię, dostępna i kosztuje 50 zł. Tak, kupiłbym. Wiedząc, jak się w nią gra, gdybym nie miał już ją i tak zgranej oczywiście, tak, to kupiłbym, bo 5 dych to jest fajna cena. Za całkiem sprytną grę, jeżeli nie graliście. A czy kupiłbym drugą erę? No i tu jest kwestia znowu, to nie jest kwestia, czy kupiłbym drugą erę, tylko czy kupowałbym coś u Łukasza, tak? Bo druga era jest po prostu dodawana do zakupów u niego. Więc jeżeli kiedykolwiek bym... To jest taka decyzja. Kupujesz u Łukasza, będziesz miał drugą erę. Nie? To prawdopodobnie nie. I tyle. <laughs> No i trzecia rzecz. Czy to zostaje u mnie na półce? Tak, tak zostaje. Pierwsza era pojechała do jakiejś potrzebującej osoby, która szukała kart do niej, ale mam to, więc nic się nie stało. Tak, najpierw dostałem to, a potem się pozbyłem jakby tamtej wersji, więc to nie tak. Okej, także to zostaje u mnie na półce i to gdzieś tu i będzie grane, bo czemu by nie. No dobra, i to była pierwsza krótka rewizja na GambitTV. Dziękuję, że nadal mnie oglądacie. Lajkujcie, komentujcie, wpadajcie na Facebooka, wpadajcie na Instagrama, głoście dobre słowa o moim kanale. No przede wszystkim dużo grajcie w planszówki i namawiajcie innych, żeby grali, bo to jest fajne, po prostu. Nie? Do zobaczenia w następnym materiale. Cześć!